Judy! Nie możesz mieć słodyczy, bo ja je mam. Odrabiaj lekcje. Nate, mam tego dosyć. O! Czemu tu się zrobiło tak ciemno? Gdzie ja jestem? Nic nie widzę. Ej, Judy, to nie jest śmieszne. Włącz światło. Judy! Chyba oślepłem, pomóż mi! Zachowujesz się jak dziecko. No dobra, już się na ciebie nie gniewam. Chodź tu, pomogę ci. Patrz, co tam znalazłem, jednak miałaś czekoladę. Co? Serio? O nie, jak ja mogłam tego nie zauważyć? Ach, mam cię dosyć. No to zobacz, co ja mam w swoim plecaczku. O rety, ile em and M'sów. Ale super! Widzisz to i wszystko dla mnie. Uuu, to najlepszy dzień w moim życiu. Mmm, pyszka. To jest takie dobre. O tak. Zjem te wszystkie em and M'sy i będę zagryzać czekoladą. O tak. Wow. Mm. Hurra! A może się ze mną podzielisz?